Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z informacjami do SCS Software, a w dzisiejszym odcinku mamy dwie informacje. Na początku zaczniemy od informacji na temat dodatku Iberia, a potem przejdziemy do informacji na temat pewnej nowości, która pojawi się w American Truck Simulator w kolejnej aktualizacji 1.40. Jednak na początku zaczniemy od właśnie Iberii. No i była mowa już na temat Barcelony, jednego z ważniejszych miast w Hiszpanii, była mowa na temat Lizbony, stolicy Portugalii, była też mowa o tych przybrzeżnych miastach, a teraz przyszedł czas na chyba najważniejsze miasto w tym dodatku, czyli Madryt, stolicę Hiszpanii. No i w związku z tą informacją, jaka się pojawiła, mamy tutaj aż 16 zdjęć, które pokazują tereny tego oto miasta wraz z użyciem nowego trybu oświetlenia. Możemy zobaczyć co niektóre miejsca, możemy też zobaczyć takie szczegóły, jak na przykład ta naczepa tutaj, ten cały zestaw, ponieważ jest to naczepa firmy, która pojawi się w tym dodatku i ona jakiś czas temu, chyba parę miesięcy temu, kiedy pierwszy raz zobaczyliśmy tą firmę, wtedy ta naczepa wyglądała tak, że tam było logo na białym tle. Jak widać, pojawił się już pewien wzorek na tej naczepie, także takie aspekty są już raczej gotowe, no i pewnie teraz pracują nad wykończeniem tego dodatku, zwłaszcza ogarnięcia tej kompatybilności z tym nowym oświetleniem, bo też muszą ogarnąć te wszystkie przedmioty. Na tym zdjęciu możemy zobaczyć stację benzynową Mirosol, czyli taką fikcyjną wersję prawdziwej marki Repsol, no i co ciekawe hiszpańskiej. Na tym zdjęciu możemy zobaczyć stadion, który pojawi się w okolicach Madrytu. Dokładnie chodzi o ten stadion. Pewnie ucięło wam tą boczną listę, także jak coś tutaj macie tą nazwę. Jest to stadion, na którym gra zespół Getafe FC. No i w sumie ten stadion znajduje się w miejscowości Getafe, z tym, że jeśli chodzi o Madryt i całe te okolice, oczywiście w ETS-ie będzie tylko Madryt i cóż, całe okolice tak złączone, z tego faktu, że tam skala jest oczywiście taka, że nie pozwoli upchać całego takiego obszaru z tymi całymi miastami. Poza tym Madryt będzie takim głównym miastem, w którym po prostu zabiera się ładunki, nie będzie to dzielone, a w sumie normalnie miasta występują jako te, gdzie znajdują się te firmy, także będzie tutaj tylko Madryt, no ale w okolicach Madrytu znajdziemy ten oto stadion. Tutaj mamy widok z drugiej strony, a na dalszych zdjęciach możemy zobaczyć miejsca, skąd będziemy zabierać różnego rodzaju ładunki. I jeśli chodzi w ogóle o te ładunki, te wszystkie branże i tym podobne rzeczy, to w sumie jest chyba ciekawe miejsce i możliwe, że to jest to, o czym chciałem tutaj wspomnieć, ponieważ w poście wspomniano coś o fabryce ciężarówek, dokładnie fabryce samochodów ciężarowych, która pojawi się w Madrycie. Dokładna wzmianka jest w tym oto miejscu. Tutaj na początku jest mowa o tym stadionie, a potem właśnie jest mowa o tym, że czeka na nas szereg branż, w którym kierowcy będą mogli odkrywać i dostarczać ładunki. Od rynków żywności po terminale kolejowe i fabryki samochodów ciężarowych. Trochę dalsze tłumaczenie jest trochę błędne, bo chodzi o to, że nie zabraknie ładunków, ale to jest bardzo ciekawa kwestia z tą fabryką samochodów ciężarowych i mamy tutaj w sumie kilka takich opcji, jakie mogą wypalić. Przede wszystkim dwie takie lub nawet trzy. Jedna to jest taka, że pojawi się jakaś licencjonowana fabryka, skąd będziemy mogli zabierać faktycznie ciężarówki. Jakiej marki nie wiemy. Można się domyślać. Google podpowiada, że w Madrycie znajdują się trzy takie fabryki lub trzy takie miejsca są przynajmniej oznaczone jako fabryki samochodów. Konkretnie chodzi o pewną fabrykę DAFA w Hiszpanii, fabrykę Iveco, ale jest też jeszcze jedna taka fabryka i chodzi tutaj o fabrykę Ford Trucks. No jeśli faktycznie chodziłoby tutaj o taką fabrykę, jak właśnie jest fabryka Scanii czy Volvo w Szwecji w ETS-ie, jeśli tutaj faktycznie też pojawiłaby się kolejna fabryka z licencjonowaną marką, no to bardzo ciekawe jest, jaka się pojawi. Ale to jest chyba taki najlepszy wariant, jaki może się pojawić, ale są też takie inne warianty. Drugi to jest taki, że po prostu pojawi się fabryka no-name'owa, bez licencji, zwykły prefab, skąd jakaś zwykła firma wymyślona, skąd będziemy zabierać po prostu jakieś części i tym podobne elementy, niekoniecznie ciężarówki. Też jest taka opcja. No jest też trzecia opcja, możliwe, że ktoś się zagalopował i po prostu od tak mu wyszła ta fabryka ciężarówek lub nie o te ciężarówki chodzi, tylko może jakieś mniejsze traki, coś w tym stylu lub kompletnie o coś innego. Także jest tutaj pewna zagwozdka, można domyślać się, o co chodzi, no a dokładną odpowiedź poznamy w momencie, kiedy pojawi się ten dodatek lub jeśli SCS Software coś więcej na ten temat powie. Jeśli chodzi o ten temat, to by było na tyle. Nie wiemy, kiedy jeszcze wyjdzie dodatek Iberia, nie wiemy też, kiedy wyjdzie wersja 1.40, no ale jeśli chodzi o właśnie temat wersji 1.40, to teraz przejdźmy do American Truck Simulator i zaległej informacji na temat pewnej nowości, małej, ale nowości, która pojawi się w ATS-ie właśnie w tej kolejnej wersji, bo otóż w Nowym Meksyku i Oregonie pojawią się punkty widokowe. Jest to taka mała informacja, ale możemy zobaczyć 9 zdjęć z różnych miejsc w tych Stanach, gdzie użyto też tego nowego systemu oświetlenia. No i trzeba przyznać, że to miejsce na drugim zdjęciu to jest miejsce z Oregonu. Pamiętam, jak ono świetnie prezentowało się w tej standardowej wersji w American Truck Simulator i trzeba przyznać, że z tym nowym oświetleniem wygląda jeszcze lepiej. Naprawdę świetnie prezentuje się ten las. Robił już wrażenie, a teraz robi jeszcze większe. No ale inne tereny też mają swój urokliwy klimat, a z tym nowym oświetleniem, z tymi nowymi sandboxami i całym tym przebudowaniem graficznym wygląda to naprawdę świetnie. I w sumie jeśli chodzi o tą informację, to było na tyle i to tyle też w tym odcinku. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia, zapraszam na Twittera i Discorda, dziękuję wszystkim wspierającym, jak i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć!